W pięknym, wielkim domu mieszkał sobie od wielu lat stary kredens. On już nawet nie pamiętał, jak długo tam mieszkał, ale bardzo, bardzo, bardzo długo. Nie wiadomo, jak bardzo był też stary, ale chodziły słuchy, że jest tak stary, że pamiętał te czasy, kiedy po Warszawie jeździły dorożki, kiedy czerwona róża nie nazywała się czerwoną, tylko pąsową. Pamiętał jeszcze czasy, kiedy panie nosiły krynoliny, a na głowach miały kapelusze jak ogrody. Kiedy panowie całowali brzeg sukni pani, którą uwielbiali. Ale ktoś mówił jeszcze, że Kredens pamiętał czasy, kiedy w Warszawie zamieszkał Ernest Theodor Amadeusz Hoffmann. I kiedy, i kiedy po ulicy, kiedy po ulicy chodziły małe dziewczynki, a za nimi nianie, które pilnowały, żeby dziewczynkom nie stała się krzywda. Tak, Kredens był bardzo, bardzo stary i bardzo piękny. Zrobiony był z dębowego drzewa, ze starego dębu, który śpiewał wcześniej wiele piosenek, opowiadał historie leśne. I Kredens wszystkie je znał, bo dąb przekazał mu to wszystko. Przekazał mu tyle pięknych opowieści z lasu. Stary Kredens miał osiem przepastnych szuflad, w których dzieci szukały cukierków schowanych przez mamy. Miał też mnóstwo, mnóstwo zakamarków, takich schowków różnych. Miał półeczki większe i mniejsze, ale najpiękniejsze były w nim szybki. Szybki przezroczyste, ale z wyciskanymi kwiatuszkami. I za tymi szybkami stały przecudnej urody dzbanuszki, talerzyki z pięknej porcelany, cieniutkiej, jak skrzydło motyla i tak pięknej. Stary Kredens był świadkiem wielu pięknych zdarzeń.
Widział, kiedy na choince paliły się prawdziwe świeczki. Słyszał radość dzieci, klaskanie w rączki, kiedy wyciągały prezenty spod choinki. Widział smutek, kiedy umarła stara prababcia. Widział radość, kiedy urodziła się prawnuczka. Był świadkiem wesela, był świadkiem biesiad i po prostu zawsze był, zawsze był w tym domu, w którym przychodziły na świat kolejne pokolenia. Aż któregoś dnia dom został sprzedany. Dom został sprzedany, bo ludzie, którzy w nim mieszkali, byli biedni już, nie mieli pieniędzy i nie byli w stanie utrzymać tego wielkiego domu i sprzedali go razem z kredensem. Dom kupiło młode małżeństwo. Oni bardzo dobrze zarabiali, byli bardzo dobrze sytuowani i dom odżył. Młodzi ludzie kupili nowe tapety, urządzili nowy ogród, w którym już nie było starych jodeł, bo je powycinali, w którym nie było czereśni starych, bo te czereśnie już nie rodziły takich owoców pięknych. Owoce były w sklepie, po co było hodować własne. Zasadzili za to mnóstwo tui. Tujami obsadzili cały ogród, zrobili oczko wodne ze złotymi rybkami i trawnik zawsze był gładziutko wykoszony, tak żeby nie zdążyła na nim urosnąć nawet ani jedna stokrotka. A na końcu przyprowadzono do domu nowe meble, nowoczesne. Meble designerów, ludzi, którzy byli wysoko na świeczniku meblowym, lifestyle'owym. Meble podziwiane przez celebrytów, bo młodzi państwo mieli takich właśnie znajomych, których ogląda się w telewizji. I nagle zobaczono, stwierdzono, że Ech, ten stary mebel, kredens tam nie pasuje, przeszkadza. Jest brzydki, jest zniszczony. Ech, i co tu po nim? Zresztą nowe meble śmiały się z kredensu. Fuj, mówiło krzesło nowe do kredensu. Jakiś ty brzydki, jakiś ty ohydny. Masz brzydkie te szuflady, a jakie masz brzydkie uchwyty. I taki jesteś zapuszczony. Właściwie to tylko pająki powinny w tobie mieszkać albo myszy. Szafa, która była nowa, przywieziona, też nie przebierała w słowach. Wyśmiewała wciąż stary kredens. Mówiła, zobacz, jak ja, jaka ja jestem duża, a ile pięknych ubrań można we mnie pomieścić. A co ty tam z tą swoją starą porcelaną, z, tą, z tymi jakimiś poobtukiwanymi talerzykami? Do czego ty tutaj do ludzi? Ty jesteś brzydki. Popatrz na mnie, zobacz, jakie ja mam rzeczy. Zobacz. Najdroższe. O, moja pani ma najpiękniejsze rzeczy. Jakbyś zajrzał do szuflady, jaką ma biżuterię, a co tam u ciebie jest? Nic. Jakieś stare widelce z dawnych czasów. Kto to takie starocie w ogóle lubi? Zaśniedziałe to wszystko. Brzydki jesteś. A stół, który przyjechał, ten nowoczesny, nie odzywał się w ogóle. Bo stał na środku i myślał, o, ja jestem najważniejszy. Najważniejsze, co ja będę w ogóle mówić? Wokół mnie kręci się życie. I stary kredens był bardzo, bardzo smutny. Nieraz nocą zapłakałby chętnie i wspominał czasy, kiedy po domu biegały dzieci, kiedy tam było szczęście. Nikt nie szukał już cukierków w jego przepastnych szufladach. Stał smutny, opuszczony. Staruszek kredens, nikomu niepotrzebny. Aż wreszcie któregoś dnia przyjechało sześcioro ludzi ciężarówką i weszli do domu, chwycili kredens brutalnie, każdy z jednej strony i znieśli go. Nie, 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 nie. Nie na dół. Nie znieśli go na dół. Do ciężarówki. Ciężarówką przyjechał piękniejszy kredens, nowoczesny. On był zrobiony tak na stary, tak jak to teraz jest modne, ale on nie był wcale stary, on był nowy. On tylko był tak po prostu zrobiony na taki modny styl. A prawdziwy kredens hmm, poszedł na strych, na strych.
I tam go zostawiono, tam sobie stał, zapomniany. Stał. Nikt o nim nie myślał. Na strychu było ciemno, aż któregoś razu i powoli, i powoli oplatał kredens, oplatały pajęczyny i nikt go nie odwiedzał. Było smutno. Przez okna nie wpadało żadne światło, bo okna były również takie zasłonięte czymś tam, jakimiś zasłonami. Niezbyt były czyste te okna. I kredens tak sobie stał i stał, aż któregoś razu przyszła go odwiedzić mała myszka. Malutka myszka. I ta myszka zapytała go, czy może zamieszkać w jego szufladzie. Tak, powiedział kredens. Ucieszył się bardzo, bo miał przynajmniej towarzystwo. Będę miał towarzystwo, pomyślał sobie. I tak się stało. Myszka zamieszkała w jego szufladzie. Powiększyła jej się rodzina i opowiadała kredensowi ciekawe historie z łąki, z pola. Wszystko, o czym usłyszała, bo malutka myszka jest tak mała, że wszędzie się wciśnie i wszystko usłyszy. Więc opowiadała różne ciekawe rzeczy. I tak mijały lata. Rodziły się kolejne generacje myszek, umierały, przychodziły nowe. Ciągle były nowe historie. A kredens jak stał, tak stał, zarastał pajęczynami. Jego szybki były brudne, szare. Ale pomyślał sobie nieraz, że fajnie byłoby zobaczyć raz blask słońca, żeby ktoś te odsłonił, żeby ktoś przeczyścił te szybki, szyby w oknach, a żebym, żebym mógł coś zobaczyć jeszcze, żebym usłyszał głos ludzi. Ale nie mam co narzekać. Mam myszki. Inni nie mają nic. I tak płynęły lata, aż któregoś dnia na strychu pojawiła się piękna pani. Piękna pani. Nagle otworzyły się drzwi i weszła do środka. To była młoda dziewczyna. Młoda. I była bardzo piękna. Miała długie, czarne włosy, zielone oczy, ale najpiękniejsza była jej suknia, która była tak kolorowa, kolorowa. I dziewczyna obróciła się, obróciła się i zaśpiewała jakąś piosenkę szybko i powiedziała: Boże, tu trzeba otworzyć te okna szybko, jak tu ciemno jest. I tak zrobiła, otworzyła i wtedy stanęła Jak wryta, bo zobaczyła kredens. Zobaczyła kredens i aż ręce złożyła. Powiedziała: Boże, jaki ty jesteś piękny. Ty stoisz tutaj, nikt cię nie chce. Ja nie wierzę w to. Nie wierzę. Wpuśćmy jeszcze trochę światła, powiedziała. Otworzyła do końca wszystkie okna na strychu, podeszła do kredensu, pogłaskała go i powiedziała: to niemożliwe, to niemożliwe, niemożliwe, że tu jesteś, że nikt nie docenił twojej urody. Przecież ty jesteś piękny, ty jesteś piękny. Tą dziewczyną była koleżanka córki ludzi, którzy mieszkali w domu, w tym domu. Była malarką i szukała do swoich obrazów starych ram. I tak sobie pomyślała, że może na strychach takie coś znajdzie. I właśnie przyszła do tego domu i przez przypadkiem, przez przypadek odkryła kredens. Oczywiście, że zaraz kredens został zniesiony yy, na dół. Oczywiście dziewczyna zapytała się najpierw yy, tych młodych państwa, czy może sobie ten, tego starocia wziąć, tak powiedziała, ten staroć, wam to na pewno nie będzie potrzebne. Yy, Mogę to wziąć? Oczywiście ci młodzi ludzie już nie byli młodzi, oni już byli dziadkami, zapomniałam wam o tym powiedzieć. I bo lata minęły. I właśnie dziewczyna była koleżanką córki, która już też miała małe dziecko. No i powiedziała, czy mogę wziąć ten kredens, to straszydło, wam nie będzie to potrzebne, a ja, ja na nim będę, rozłożę sobie swoje palety, będę po prostu farby i tak będzie mi służył za, taki, za taką podkładkę. Bierz sobie, powiedzieli. I dziewczyna zamówiła transport i znowu któregoś dnia przyjechali, szybciutko przyjechali, przyjechało sześciu mężczyzn, ale tym i wzięli kredens yy, pod pachy i znieśli do ciężarówki ze strychu. Kredensa, kredens oślepiło światło, które było na, na dworze. Poczuł się taki szczęśliwy. I dziewczyna mówiła: uważajcie, uważajcie, jak będziecie jechać, bo to jest bardzo drogocenny mebel. Zawiozła go do siebie do domu. Postawiła w pokoju, wyczyściła go, umyła, odrestaurowała. Wymyła szybki, półeczki wyłożyła pięknym papierem w kwiatki, a żeby był jeszcze piękniejszy, namalowała na nim niezapominajki.
A wszystkie meble, które były w domu, w pokoju u pięknej pani, pokłoniły mu się i powiedziały: jesteś najpiękniejszy, jesteś najpiękniejszy, jesteś naszym królem. I stary kredens, który miał o sobie zawsze tak niskie mniemanie i którego, który uważał, że już nic dobrego w życiu go nie spotka, <laughs> zawstydził się, ale poczuł się tak szczęśliwy, jak jeszcze nigdy w życiu. A nowe meble, które tak strasznie go obrażały i poniżały, te nowe meble już dawno się rozleciały. To były meble z fabryki, bardzo nowoczesne, ale nic nie warte. A stary kredens dostał nowe życie i stał sobie jeszcze długie, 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 długie lata, aż resztę możecie sobie dopowiedzieć. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania innych moich filmików. Bardzo dziękuję. Pa, pa.